Siema, tutaj Walery. Witam po krótkiej przerwie w odcinku informacyjnym. Teraz nie jestem Walery, tylko aktor, który gra Walerego, hehe. Pojedziemy sobie do Biedronki po danonki. Hehehe, ale mi się zrymowało. I po drodze omówimy parę spraw, heh. Zajebistą mam furę, za hajs z YouTube'a zarobiłem. Dzięki za wszystkie wyświetlenia, bez nich nie byłoby tej furki i tego domu. Oczywiście w serialu niestety powróci stary dom i samochód. Kurwa, jak o tym myślę, to mi się woda w żelazku gotuje. Dobra, wyprzedzam tego chuja. Jak widać, nie tylko w serialu jestem takim hardcorem na drodze. O kurwa, a, a. Ja pierdolę. Tylko żebym się nie wyjebał. Na szczęście moje umiejętności nie pozwoliły na to, a tak poza tym sorry, ale reżyser nie wyłączył G P S-u i chudu. Dobra, ja zapuszczę jakąś muzę, a wy popatrzcie, jak zajebiście jadę. O, o przepraszam panią.
Dojechaliśmy. O kurwa, czy to przywidzenia, czy czasem moje ziomki gadają z tymi cwelami? Nie, to raczej przywidzenia z niedoboru danonków. O ty kurwa szmato, fajnie tak wpierdalać się w kolejkę, a masz dildosem dziwko. Pizdo jebana. Dzień dobry, są danonki? Nie ma niestety, kurwa, lepiej sam to sprawdzę. O kurwa są, co za jebany kłamca. Masz przejebane za kłamstwo. Cwel jebany, dobra, idę stąd. Osiema ziomale. To by było na tyle, zapraszam was na nowe odcinki Walerego, już wkrótce pierwszy, to cześć.